Cześć Wam, cześć Wam. Słuchajcie, dzisiaj środek nocy już mamy. <laughs> Ale jeszcze coś zrobimy, żeby nie było. Słuchajcie, przygotujemy Polish zakwas to się nazywa, tak się czyta. Zakwas z drożdży na jutro, na bułki. Jutro będziemy piec bułki i ma być jednodniowy zakwas drożdży. 100 gram wody. Przegięłam. O, mam kamień w czajniku. Dobra, teraz potrzebujemy mąkę 650, 750. Czy ja taką mam? Kową 550. Chlebowej czysto chyba już nie mam. A jest, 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 jest. A jest, chciałam Was oszukać. Muszę jechać. Nie mam kiedy, mąż. Ja dzisiaj też, słuchajcie, widzicie, środek nocy już dla niektórych. Godzina 21:30. No to już prawie, nie? Jeszcze angielski. Mąż też nie ma kiedy jechać ze mną na zakupy. Dobra. Jeden kawałek drożdży świeżych wielkości ziarna grochu. <clears throat> No to bierzemy drożdże wielkości ziarka grochu. Tu jest, że to ma być 1 gram. Spróbujmy. Zależy kto jaki groch ma, nie? <laughs> Słuchajcie, dobra, okej. Także dzisiaj będzie króciutki film. Myślę, że to jest za dużo. Ale to będzie już ziarko grochu. Mamy. Mamy, tu jeszcze zostało mi w rękach. Mamy. No i dalej zakładamy pokrywę i miarkę. Wow. 15 sekund, obroty 3. No to czekamy. Miksuje się nam, miesza się nam. I zobaczmy, co dalej. 9 sekund. No, pacia. I jest. I dalej. Przełożyć do słoika z pokrywką typu twist off i lekko zakręcić. Odstawić do wyrośnięcia na godzinę w ciepłe miejsce. Temperatura 25 stopni, czyli taka pokojowa. Mamy wymieszane a później po tej godzince odstawić, słuchajcie, na 12 godzin do lodówki. Myślę, że Wam jeszcze pokażę tą po tej godzince, bo ja mam jeszcze trochę angielski, może trochę poćwiczę i pokażę Wam za godzinę to już w słoiku, jak trochę podrośnie. No słuchajcie, minęła godzinka, ciasto urosło praktycznie jeszcze, teraz na 3 <laughs> palce. Wstawiam do lodówki na te 12 godzin i jutro będziemy z niego piec bułki. Także słuchajcie, na dzisiaj tyle. Będą bułki w dwóch odcinkach.
Dobra, no to leć zakwasie Polish do lodówki, a my widzimy się jutro. Trzymajcie się i kolorowych snów. Do jutra, pa pa!